Łączenie szczurów, łyżka sprawiedliwości, czyli na co zwrócić uwagę, kiedy przekopujecie swoją kuchnię w poszukiwaniu odpowiedniego modelu łyżki. Po pierwsze, zwróćcie uwagę, żeby łyżka, którą wybieracie, nie była zbyt malutka ani za bardzo krótka. Ważne jest również, jeżeli znajdziecie łyżkę odpowiedniej długości, żeby miała również odpowiedniej średnicy główkę, czyli żeby była odpowiednio duża i wygodna. Łyżki nie powinny być dziwnych kształtów, jak na przykład ta chochelka, czy jakieś łopatki bardzo mocno wygięte, ani sprzęty te nowoczesne, które są z różnych tworzyw bardzo mocno giętkie, też Wam się nie nadadzą. Jakie są fajne łopatki? Są to wszelkie łopatki o dużej średnicy, jak na przykład te modele. One są na tyle, jak widzicie, duże, że jest bardzo nimi fajnie i wygodnie kontrolować zachowanie szczurów. Poza tym łyżka powinna być prosta, tak jak wcześniej mówiłam, żadne wygięte modele i odpowiedniej długości, to znaczy kiedy ją oprzecie o dno kiszonki, trzonek powinien wystawać poza drzwiczki kiszonki, tak żebyście mogli w każdej chwili łatwo manipulować nawet w najdalszych zakamarkach kiszonki. Jeden z moich ulubionych modeli to jest ten oto CZ do pierogów. Ma on bardzo fajną, dużą średnicę tej główki, jest odpowiedniej długości, jak również jest dosyć prosty. Bardzo wiele razy mi się przydał do łączenia i bardzo dobrze sprawdził. Jakie są jeszcze fajne modele? Są to łopatki do kocich kuwet. Zazwyczaj są bardzo fajnej średnicy, względnie proste, ze sztywnego plastiku. Jeden ich mankament jest taki, że najczęściej są bardzo króciutkie, co utrudnia dostęp w kiszonce do wszystkich miejsc, wygodny dostęp. Teraz, co zrobić, jeżeli macie względnie fajny model łopatki, ale niestety jest troszeczkę za krótka? Częsty model, którego używacie, ta oto łopatka, fajna, prosta, drewniana, w średnicy dosyć dobrej, ale króciutka. Co zrobić? Bierzecie w kuchni jakąkolwiek inną łyżkę, przykładacie do siebie trzonki, spinacie je trytykami i w tym momencie przedłużacie sobie na tyle tą łopatkę, że możecie w bardzo wygodny sposób manipulować łopatką w każdym miejscu kiszonki. Co odradzam? Różne dziwne sprzęty kuchenne spotykane, które widziałam już w czasie łączeń i naprawdę nie przypominają one łyżki, którą polecamy. Unikajcie takich rzeczy, które które po prostu się nie sprawdzą. Jak również różnych dziwnych modeli sprzętów kuchennych, które w ogóle nie wiem, jak do nich się ustosunkować i zazwyczaj ich widok w czasie łączenia mnie mocno zaskakuje.